Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został BetCris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w BetCris. No, witam! Znowu gramy z kalendarzem w BetCris. Dzisiaj mamy taką promocję, że jeżeli wpłacicie sobie sto złotych i właśnie postawicie te sto złotych na N B A lub N H L i w razie niepowodzenia macie zwrot y, freebetu w postaci pięćdziesiąt złotych, także bardzo fajna promocja, taki bezpieczny zakład, ale otrzymujecie freebet. Co trzeba zrobić? No oczywiście, jak wspomniałem, wpłacić, zagrać kupon z trzech zdarzeń jeden trzydzieści, wszystko N B A lub N H L, tu macie wszystko opisane, także polecam, jeżeli kto i tak gracie, warto skorzystać z tej promocji. A teraz przechodzimy do kuponów. Oczywiście, jeżeli nie ma ktoś y, konta, link do rejestracji w komentarzu pod filmem. No i ruszamy z naszą progresją. Niestety wczoraj Raków zawiódł i już po meczu Rakowa mogłem sobie spokojnie nagrywać mecz. No wygrywał to spotkanie jeden zero, a co zrobili w drugiej połowie, nie wiem. Pierwszą połowę kontrolowali, Górnik Zabrze w ogóle nie oddał strzału, a w drugiej połowie no chyba si-, si-, siadli, siedli, no i Górnik Zabrze to wykorzystał, mimo że Podolski pauzował za kartki i tak post-, po-, postanowił Górnik Zabrze wygrać. No tak to bywa, gramy na drugi yy, próg z trzeciej progresji, znowu za dwadzieścia złotych. Miejmy nadzieję, że dzisiaj wejdzie. Jak zawsze proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Ci, co wygrali bonusy w sobotę i niedzielę, dzisiaj otrzymają już na pewno bonus na swoje konto Forbet, także, także zapraszam także na sobotę i niedzielę, wtedy macie znowu do wygrania pięćdziesiąt złotych od Forbet. No i co, lecimy z tą naszą progresją, z drugim progiem. I tak, co wybrałem na dziś? Dziś trzysta dwa zwycięstwa. Idę najpierw w Puchar Portugalii, Puchar Ligi, Boavista z Bragą. Ja to typuję czysto na Bragę, Braga w dobrej formie. No raz mnie tylko zawiodła w Lidze Europy, ale tak bardzo dobrze sobie radzą, strzelają dużo goli i myślę, że Braga sobie poradzi z Boavistą, a Braga to tak naprawdę top cztery poza Sportingiem, Benficą i Porto, to tylko Braga się liczy, reszta to jest dużo, dużo niżej w hierarchii Portugalii i myślę, że Braga po prostu sobie tutaj poradzi. No nie może być innej opcji, mimo że to jest wyjazd. I drugie spotkanie Spezia Lecce. No Spezia gra, tak jak mm, mówiłem już nieraz, dużo zespołów właśnie z, z Serie A gra, nawet Beniaminki grają z mocnymi rywalami, takie jak Juventus, Inter, Atalanta, a Lecce to jest Seria B, no raczej średniak i myślę, że Spezia pomimo wielu doświadczeń z lepszymi rywalami po, postanowi wygrać to spotkanie po prostu w Pucharze Włoch i sobie poradzi z niżej notowanym zespołem, jakim jest Lecce. No, Spezia tutaj dla mnie faworyt po fajnym kursie dwa zero cztery, ja, ja go korzystam. Patrząc na właśnie Puchar Włoch, dużo właśnie faworytów wygrywa po fajnych kursach. Jak grałem w Wenecję, też poradziła sobie, też grała z, ze średniakiem, nawet z słabym, słabszym reprezentantem Serii B. Tak samo tutaj myślę, że Spezia sobie poradzi. Drużyny właśnie z Serii A nie odpuszczają takich spotkań w lidze włoskiej, w, w Pucharze Włoch, Coppa Italia ogólnie i myślę, że właśnie tak będzie. Na własnym stadionie Spezia sobie poradzi z Lecce po fajnym kursie, ja to wybieram. No i co, zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że remis nie zepsuje tego typu i życzę Wam powodzenia, zieloności i elo.